Polandes miał wizję. Wizję, w której dowiedział się, że Maltod rozpoczyna kolejną bombę. Postanowił z nami udać się do tajemniczej krainy. Nawet nie wiemy, jak ta kraina jest nazwana. Przespałem się w łóżku. W łóżku prawdy. Dowiedziałem się, że słabym punktem Maltoda jest serce. Teraz trzeba go znaleźć i powstrzymać. O! Co się stało? Czemu jestem w jakiejś dziurze? Co tu się stało? To jest ta osada Konrada? O nie. Mój dom. Cały zalany. Woda. Muszę iść do wody. Dobra. Szybko, spoko. Gdzie Kaziu? Co się stało? Dobra. Spokojnie. Muszę przejść tędy. Wezmę jakieś rzeczy. Włącz rakietę. Dobra. Dobra, wezmę skrzynkę, żeby coś schować. Chyba to wszystko. Potęga zakonu Feniksa. Mam jeszcze to. Dobra. Muszę się jakoś przedostać. Dobra, wezmę sobie jakieś bloki. Dobra. Mam tu bloczki, dobra. Może przejdę. Nie, dobra, balkonem przejdę. No, okej. Okay. Nie, au, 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 au. Dobra. Muszę znaleźć jakieś bezpieczniejsze rozwiązanie. Dobra. Myślę, że to nie jest aż tak źle. Może wykopę. Niestety muszę trochę popsuć ten dom. Dobra, jest okej. Okej, przejdę. Dobra. Idę. O, dobra, jakoś przeszedłem. Tu. No nie. Tu się nie da. Szybko do wody. Dobra. To miejsce, co się pojawiłem, to jest jakiś portal? Dobra. Jest wszystko zalane. Dobra, inaczej. Inaczej przejdę. Wezmę bloki z mojego domu. Niestety muszę rozwalić ten dom. Nie będzie niestety. Będzie trochę niestety zniszczony, ale niestety niekiedy trzeba poświęcić dla siebie, dla sprawy. Dobra. To idę. Okej, raz. O. Gdzie Polandes? Halo. <gasps> To są jakieś w ogóle książki. Dobra, idę do Kazia, bo... O nie, to przejście jest zalane. Dobra, spróbuję tędy kratami przejść. A, dobra.
O, dobra.
Jestem przy tym. Co to jest? Dobra, o kurde. Tu jest wszystko zalane. To Maltod znowu niszczy. Okej. Przejdę tym muzeum. Dobra, muzeum się da przejść. Nie mam jedzonka. O nie. Dobra. Okej.
To
No nie! Wszystko tu jest zalane. Dobra. Jest, jestem. Dobra, muszę się teraz dostać gdzieś do Kazia. I znaleźć jakieś jedzenie. O, Kaziu!
ReTox!
Kaziu, jesteś tutaj, dobra. Jok, jok, co tu się stało?
Co się stało?
Co tu się stało, Kaziu?
Weź.
Nie rozumiesz tego?
Nie wiem.
To było jakieś bombardowanie, to takie... Co tu się stało?
No nie wiem. Wiesz, o co chodzi.
Masz coś w ogóle do jedzenia, czy nie?
Mam. W ogóle koronodorę znalazłem.
O, super.
Chyba, nie wiem. A ty masz koronodora?
Ja nie mam.
Ja mam tutaj Uzegasta.
Dzięki. To dobrze, że masz.
Wiesz, mam jeszcze Uzegasta.
Ej, słuchaj, chodź, musimy się gdzieś uchronić tutaj. Ej, zauważyłeś, że pomnik Maltoda został nietknięty?
Jakiś mi tak Co?
No naprawdę.
Ja.
Popatrz.
To się szanuje chłopak.
No właśnie.
Tak, nie.
A park też zostawił. Dobra. Przeczytam te książki, dobra? Bo ja dostałem książki od kogoś. Nie wiem od kogo nawet.
Spoko.
Dobra. Aha, dobra. Do zobaczenia. Niestety musiałem was opuścić. Do zobaczenia. Powodzenia. Polandes. Gdzie Polandes? No i straciliśmy członka zakonu.
I to było troszeczkę dziwne, bo on wyszedł, a akurat było bombardowanie, więc przeżył.
No bo w sumie tak, ale...
Koksu. No ale...
Nie chodzi o to, bo on chciał się uchronić.
No,
Może po prostu i tyle. On wiedział. Ej, włącz rakietę. Pierw włącz dopalacza, a potem włącz gaz.
jakby nas...
O co chodzi? Co to? Ej, tu coś jest.
Gdzie? Ała! Ała! Palę się trochę po.
Do wody szybko.
Nie, mam złote jabłko, spoko.
Aha, dobra. Ej, widzisz na tym bloku?
Do wody jeszcze.
Ej, to jest wszystko zalane. Okej.
What?
Widzisz statek?
Co to jest?
No właśnie nie wiem.
A jak tam wejdziemy? O, to jest pytanie. Na złotych jabłkach może.
Ej, tu jest jakiś włas tak w ogóle.
Dawaj na złotych jabłkach.
Ej, tu jest jakieś przejście.
Zjedz złote jabłko. Zjedz złote jabłko, czekaj. A.
Tu miałeś przejście, ale dobra. Tu miałeś przejście przez ten.
Dobra. Proszę.
Patrz, tu jest włas. Chodź, idziemy. A! Dobra, chodź, idziemy.
O, coś mi głowę.
Dobra. Żeby nikt nas tu nie znalazł, wiesz, o co chodzi. Ej, ktoś tu już był!
Tylko uważaj, coś ode mnie.
Co się stało? Okej, chodź, idziemy. A tu w ogóle ktoś już był. Bo patrz, drabinka. Jo!
Ja tu już wpadłem. Ała.
Ej, Kaziu, co ty żeś zrobił?
Wpadłem tu.
No bo tu właśnie wychodziliśmy. No wchodziliśmy.
No tak.
A tu jest drabinka, bo tutaj ktoś zrobił przejście specjalnie dla nas. Chodź, idziemy na górę szybko.
To idę, poczekaj.
Dobra, czemu coś zalane? Okej. Chodź, idziemy.
Dobra. O.
Jeszcze zobaczycie, Malcot.
Ja.
On ciągle tu jest. Dobra. Wsiadaj do tej rakiety, bo to wszystko zaraz jeszcze bardziej eksploduje. Dobra, włącz rakietę. Jak to było?
Ale najpierw znowu.
Pierw włącz dopalacze. Dobra, włączam dopalacze i kliknij gaz. Okej, gaz, gaz. Dobra, i teraz powinno zapalić. Czekaj, ja wejdę pierwszy.
Dobra, to idź.
Dobra, teraz ty wchodź. Gdzie to? Dobra, mamy tu jakiś...
O, nie mogę wejść.
Czemu?
O.
Patrz, tak.
Aha, spoko. Jestem, czekaj. O, dobra, jestem.
Jesteś? Dobra. O, odliczanie, odliczanie, dobra.
Kluczowany.
Musimy się pożegnać z osadą Konrada najwyraźniej.
9, 8, 7, 6,
Widzę.
Dobra,
5, 4,
Na razie
trochę to trzęsie, wiesz?
3, 2,
widzę.
Dobra.
1, 0.
To...
Ło.
Czekaj. Jakąś nawigację trzeba tu ustalić.
O.
Dobra, nieważne. Musimy odlecieć.
Dawaj.
Może Polandes nam zaprogramował to. Nie wiem, kto to zrobił nawet.
Dawaj.
Kaziu, gdzie ty idziesz?
Na dół.
Nie wychodź!
Okej. Szybko.
Dobra, idziemy na górę. Dobra. Wow! Zaraz startowanie. Dobra. To ja siadam, żeby... Dobra. Wow.